Witam na kanale. Dzisiaj jest Mega Paradiso i owocowa eksplozja. Sobie te mega skończę. No i co my tu mamy? Gitara. Tu jest gitara. Tu gitara. I tu gitara. I jeszcze tutaj. Kolejne łódź. Tu mamy łódź. I chyba tylko jedno. Dobra. No to lody. Lody. Tu są lody. Gdzieś jeszcze nie widzę. Dobra. Kolejna lornetka. Tu jest lornetka. I jeszcze tu. Ostatnie dwa. Iguana. Tutaj. Tutaj. I ostatnie koral. Koral, koral. Tu mamy korale. Ale to niestety nic nie daje, szkoda. Tu mamy J W K. J W K. No to owocówka. Co mamy? Ananas i arbuz. Ananas, arbuz. Ananas, arbuz, ananas, jabłko i kiwi. Jabłko, jabłko, kiwi, jabłko, jabłko i kiwi. I jeszcze jabłko. Kolejny melon i truskawka. Melon, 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 truskawka, Truskawka, melon, truskawka, melon. I tu jeszcze melon. Dobra. Kolejny cytryna i kokos. Tu mamy cytrynę. Tu mamy cytrynę. Cytryna. Tu jest kokos. Tu jeszcze cytryna. No i wsio. Kolejna awokado, wiśnie. Wiśnie. Tutaj awokado. Tu awokado. Tu awokado. Awokado. I tu jeszcze był ananas i wiśnia. Tu jeszcze było jabłko. No i dobra, kolejna karambola i gruszka. Tu mamy gruszki. Tu jest gruszka, tu gruszka. Tu jest karambola. Tu jeszcze gruszka. No i ostatni pomarańcz. Tu, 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 tu. I co będzie? Należycie winogrono, nie banany. No. Także mamy jeszcze karambola, gruszka. No i mamy, oj, pustaka. J S G. Także niestety wszystko puste. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki. Pozdrawiam.